Pierwsza edycja Szkoły Letniej o Polskiej Polityce Zagranicznej, którą organizowaliśmy w Akademii Dyplomatycznej Ministerstwa Spraw Zagranicznych, zebrała uczestników z trzech państw: z Filipin, Wietnamu i Papui Nowej Gwinei. Pierwsza edycja dedykowana właśnie była państwom Azji i, i Pacyfiku. Dlaczego zaprosiliśmy uczestników z tych państw? Otóż w tym roku Polska i Filipiny obchodzą pięćdziesięciolecie nawiązania relacji dyplomatycznych. Polska i Papua Nowa Gwinea obchodzą z kolei czterdziestą piątą rocznicę nawiązania stosunków dyplomatycznych. Jeśli chodzi o uczestników z Wietnamu, ich wizyta w Polsce jest pokłosiem podpisanego w marcu porozumienia o współpracy pomiędzy Polską i Wietnamską Akademią Dyplomatyczną.
Podczas tygodniowej wizyty studyjnej w Polsce dyplomaci z Filipin, Wietnamu i Papui Nowej Gwinei mieli niepowtarzalną szansę poznać polską historię, kulturę oraz kuchnię. Zwiedzili między innymi warszawską Starówkę, Muzeum Powstania Warszawskiego, a także Muzeum Neonów na warszawskiej Pradze.
Before we came here to Poland, you know, we've heard so little about this part of Eastern Europe, Central Europe, but regardless of the time that we've spent here a week, we've learned actually so much in terms of culture, in terms of people, and in terms of Poland's stability despite of the situation in the region.
Great example for Vietnam to look into, especially in uh, economic uh, development and national building. And uh, we hope to uh, be able to come back to Poland one day. And we also uh, hope that uh, you will be able to visit Vietnam in the future.
Poland is a very strategic country. Like its approach in its international relation is very strategic, as, uh, especially in European Union and as well as its engagement with its key bilateral partners.
As uh, in terms of, you know, evaluation assessment, it's an eleven out of ten. <laughs> It's an understatement, but we're really glad to be here, and uh, we wish you well, and dziękuję bardzo.